Święta, święta i po świętach, a co za tym idzie, czas zabrać się za budowę w naszej bazie. No bo słuchajcie, przecież skoro święta minęły, a raczej no minęły, no minęły, no umówmy się, że minęły. No to fajnie by było pobudować coś w naszym steampunkowym miasteczku, choć miasteczko zimowe dalej będzie otwarte i dalej będziemy nad nim trochę pracować, to chciałabym zająć się tym mostem. Most straszy. <laughs> Most straszy już od jakiegoś czasu i czas najwyższy byłoby zrobić z nim coś w takim stylu. Ładnego. Czy ktoś pamięta jeszcze most, który stawiałam na Kwadratowej Masakrze jako junior? Bo to było wieki temu. No to jeżeli pamiętacie ten most, albo wkleję wam jego obrazek teraz, to chciałabym, żeby mniej więcej tak wyglądał most, który się znajdzie tutaj. Dlaczego mniej więcej? Dlatego, że będzie on rozbudowany również o część pieszą, tuż obok części kolejowej i mam nadzieję, że uda mi się to jakoś fajnie zgrać, żeby dobrze wyglądało. Także czekajcie, zaplanujemy sobie, jak to ma wyglądać. Tylko muszę gdzieś moją stację roboczą umieścić. Gdzie ja mam umieścić stację roboczą, jak tu nie ma miejsca na chest monstera? No ja oczywiście przeceniłam <laughs> swoje możliwości i muszę teraz się udać na srogi grind. Nie wiem, czy wiecie, jak w tej chwili wygląda nasza pustylnia nereś. Jak w tej chwili wygląda nasza pustynia kopalniana? Jest po prostu jednym wielkim Armagedonem, ale zobaczycie to za chwilę, no bo oczywiście muszę iść pokopać. I tak oto właśnie wygląda pustynia. Znaczy się w tej pustyni trochę brakuje pustyni. Naszym zadaniem teraz jest znaleźć choć odrobinę piasku. O, jest! Jest piasek! Znaleźć chociaż odrobinę piasku, żeby móc sobie zrobić beton, ponieważ potrzebuję zielonego betonu do tego projektu. Już myślałam, że nie mam łopaty. No, to trochę tego piasku przyniosłam. Przy okazji sobie zrobiłam też 8 staków zielonego concrete powderu i chyba sobie skraftuję jeszcze dodatkowe 8, w razie czego jakby miało mi zabraknąć, to lepiej niech zostanie, zawsze będzie wypełniało magazyn. Także ja zabieram się do planowania rzeczy i pokazywania Wam, jak one będą wyglądały, tylko zielony barwnik. No, widzimy się za chwilę. Okej, na tą chwilę wstępnie to zaplanowałam i wygląda to w następujący sposób, a teraz nie pozostaje nic innego, jak zabrać się srogo do roboty i po prostu skończyć ten most, żeby już było nad czym pracować. Mam tylko jeden taki poważny dylemat, na zasadzie ten most będzie bardzo szeroki. To mi nie przeszkadza, bo on będzie wychodził również na drugą stronę, ale przeszkadza mi to, że ta część torowa jest poniżej brzegu, to mój Facebook, jakby ktoś pytał. Jest poniżej brzegu. I teraz mam taki mały dylemat, czy podnosić tory chociażby do tego poziomu, czy zostawić je w świętym spokoju i już ich nie ruszać.
Powiem szczerze, że chyba bym je podniosła, bo tutaj mamy blok wyżej, tutaj mamy blok wyżej i właściwie tutaj nam schodzi ten blok o jeden blok w dół. Najchętniej ja bym chciała, żeby te tory jechały po górze, ale nie będę ich specjalnie windować tylko po to, żeby pojechały w górę na jeden most. Ale też nie chcę całego mostu obniżać, bo tutaj już mam domek wybudowany. Więc prawdopodobnie skończy się to tak, że podniesiemy sobie o ten jeden bloczek, który tutaj mamy obniżony w tych miejscach i gdzieś tam sobie zrównamy. No to co? Nie pozostaje mi nic innego, jak zabrać się do roboty. Widzimy się za chwilę. Jak już pewnie widzieliście, część mostu powstała i powstał też creeper. Wygląda w taki sposób. Postanowiłam przedłużyć go tutaj również w to miejsce, żeby wyglądało to jak jedna całość. O wiele ciekawiej moim zdaniem to wygląda. No a teraz co? Nie pozostaje mi nic innego, jak chrypiąc tutaj do Was, zabrać się za drugą połowę i zrobić oczywiście most z drugiej strony, bo jest na razie bardzo, bardzo jednostronny. <laughs> Dajcie znać, co można na tych słupeczkach i kolumienkach tam umieścić, ponieważ brakuje tam jakiegoś dekoru. Być może będziecie mieli dużo lepsze pomysły niż ja. Ja już coś sobie tutaj pokminiłam, ale może wymyślicie coś ciekawszego. Piszcie w komentarzach. A oczywiście środkiem będziemy zajmować się na końcu, bo tak jak mówiłam w którymś z poprzednich klipów, będę chciała całość podnieść troszeczkę wyżej, co oznacza, że również ten Blackstone będzie wędrował wyżej. Nie pamiętam dokładnie, w jakim to układzie. W każdym razie wszystko będzie podniesione. Ale to zobaczycie w jakimś kolejnym wejściu. Na razie zabieram się za roboty tamtej strony, ale nie będę wam tego pokazywać, co za dużo to niezdrowo. Moby mi się pospawnowały. Widział kto czy nie widział, odbył się w międzyczasie livestream na Twitchu, na którym oto zrobiłam sobie drugą stronę tego pięknego mostku.
I mieliśmy małą rozkminę. W sensie tak, teraz pokazuję dla potwierdzenia, że jest druga <laughs> strona mostu gotowa. Tutaj jeszcze te dynksy u góry tylko są mi potrzebne. I mamy małą rozkminę. Mieliśmy ja i czaty. Co zrobić z tymi chodnikami? Czy zostawić je jasne, czy zrobić je ciemne, takie jak w całym miasteczku? I właśnie teraz będę się zabierała za to, żeby przedłużyć ten chodnik czarny dla porównania i po prostu zobaczyć, jak wyglądają obie wersje. Dajcie znać w komentarzach, która wersja podoba Wam się bardziej. Na live też zaczęłam... Uuu, dobry ogródek. Hoduję creepery. Not so fun. Na live też, jak widzicie, tutaj zaczęłam wyrównywać faktycznie te tory, podnosić je trochę do góry. I początkowo zaczęłam sobie wszystko skopywać, ale później pomyślałam, że hej, przecież i tak tutaj będzie na dole blok. Więc równie dobrze dlaczego by nie położyć tylko i wyłącznie bloków na wierzch. No i wydało mi się to mądre. Creeperze. No, wydało mi się to mądre, więc żeby nie marnować czasu i swojego żyćka, bo na live też udało mi się pod ten morderczy most wpaść. A morderczy? Dlaczego morderczy? Bo oczywiście nereś nie wpadła na to, żeby pooświetlać teren. Więc będę latać później z pochodniami i całość oświetlać. No to co? To następny update. Widzimy się, mam nadzieję, jak ta część będzie gotowa i będziemy ją wykładać Blackstone'em. I wtedy sobie zobaczymy, jak wygląda Blackstone'owy chodnik. Porównamy go do tego jasnego. Zium. No leć, buduj. A to do mnie. Dobra, czekaj. Nie w tą stronę. No i co? Tak wygląda czarny chodnik, tak wygląda jasny chodnik. I do tej pory nie jestem przekonana, który podoba mi się bardziej, dlatego że czarny fajnie wygląda, pasuje tutaj do tych miejskich, ale ten jasny jakoś bardziej mnie urzekł, nie wiem. Moim zdaniem trochę bardziej pasuje jako całość do tej budowli. Ale to już piszcie mi w komentarzach, na razie zostawiam to tak jak jest i będziemy to w międzyczasie gdzieś tam sobie ewentualnie poprawiać. No miasteczko wygląda faktycznie coraz bardziej jak miasteczko, ale chciałabym umieścić więcej tych lamp tutaj w okolicy, żeby w końcu zaczynało to jakby działać funkcjonalnie, bo jak na razie to tutaj w ciągu nocy spawnuje się bardzo, bardzo dużo mobów. Część lamp żeśmy sobie oznaczyli wokół tych wież dużych już kiedyś, kiedyś, więc chyba zabiorę się za kraftowanie i za ustawianie. No po co innego? Czas ogarnąć oświetlenie. I tym oto sposobem kilka kolejnych lamp powstało. Tu miałam mały problem, Jak to logistycznie rozwiązać, bo akurat tutaj ma być budynek, który będzie miał łuk i lampy były zbyt blisko siebie, aż do tego stopnia, że mi się połączyły. To chciałam powiedzieć. I zastanawiałam się, czy zrobić je naprzemiennie, czy tylko po jednej, czyli tylko po jednej lampie z każdej strony, czy spróbować je złączyć w taki sposób. I wydaje mi się, że to całkiem nieźle wyszło. Jak cały budynek będzie tutaj postawiony, to powinno to żreć jeszcze bardziej tutaj w połączeniu z tym budynkiem. Wydaje mi się, że działa to całkiem ok. Fajnie jest to, że lampki są na różnych wysokościach. Nie budowałam wszystkich lamp. Nie budowałam wszystkich lamp, dlatego że przy tych budynkach dużych z założenia chciałam, żeby były po dwie lampy na każdej tej ścianie. Ale wchodząc w tą alejkę i patrząc na to, jak to wygląda w tym miejscu, ta lampa komponuje się tutaj idealnie, ale druga powinna według mojego projektu stać tutaj. No, a moim zdaniem nie wyglądałaby tutaj dobrze. Fajnej równowagi w tej uliczce dodaje nam to, że lampa jest po przeciwległej stronie, dlatego przeniosłam ją tutaj i z tego samego względu nie robiłam jeszcze lamp z tej strony i nie robiłam lamp z tej strony. Zrobiłam tylko jedną, żeby było tutaj jakiekolwiek oświetlenie. No i dopiero z czasem, jak będziemy sobie budować tutaj rzeczy, to będę się zastanawiać, gdzie te lampy będą wyglądały lepiej. Ta lampa na przykład ma szansę bardzo dobrze wyglądać w tym miejscu. Może sobie wstępnie zaznaczmy. No, to by było coś. Także tak, nie zabieram się jeszcze za wykańczanie tego, dlatego że dużo pracy tutaj czeka mnie ogólnie w tym miasteczku i nie chcę zrobić jakiegoś falstartu. Lampy są dodatkiem, a nie bazą tego miasteczka, dlatego nie będę się na nich skupiać. Przy okazji oświetliłam sobie jeszcze tory. Tarę, bo chcąc zmienić te bloki na schody, to byłoby świetne zabezpieczenie przeciwko mobom, po to też ścieżki mam opuszczone trochę niżej, ale niestety zapomniałam o tym, że ten bloczek to jest również normalny bloczek minecraftowy na normalnej wysokości. Nie jest to półblok dolny, tylko jest to normalny bloczek i tutaj mogą się spawnować moby, więc no choćby tu było, nie wiem jak rozplanowane obok, to tutaj będą mogły się spawnować moby i będą mogły mnie zabijać. No a tego byśmy nie chcieli. W domkach oczywiście też mogą się spawnować jeszcze. Tam wcześniej zombiaczek mnie atakował, ale spokojnie nad tym popracuję później. Zrobię sobie tam pięterka i zrobimy światełko w domkach. Także to na spokojnie. Chilik, ogarnianko. Denerwuje mnie jeszcze tylko ten portal i zastanawiam się, czy nie byłoby dobrym pomysłem, żeby zająć się teraz przeniesieniem tego portalu. Mam nadzieję, że dobrze się zlinkuje w netherze. Chyba że zostawimy to sobie na któregoś live'a, słuchajcie, i wtedy wkomponujemy ładnie od razu całą jaskinię. To będzie też dobry pomysł, w sensie to brzmi jak plan. To brzmi jak plan. Z końmi muszę koniecznie zrobić porządek. Zdecydowanie, teraz mi się tutaj rozpanoszyły.
Tak. Idę naprawić elytrę. Zanim cokolwiek innego zrobię, lecę naprawić elytrę. Przechodząc jeszcze przez Nether, przypomniało mi się, że Howard mówił mi, że kwarc się skończył, dlatego załadowałam pigliny złotem. Niech one sobie tutaj pracują. W tej chwili akurat wiem, że rozładuję czanki i nic z tego. O, i muszę zrobić porządki. <laughs> Zdecydowanie muszę to zrobić porządki. Ale tak, jak widać, kwarc jest już w obiegu. Resztę złota z powrotem włożymy do sklepu, ponieważ wzięłam je ze sklepu, tak było szybciej. I idziemy jeszcze sobie sprawdzić faktycznie, co z tym sklepem z kwarcem. Mój sklep niestety mierzy się z trudnym rynkiem, a to oznacza, że zarabiamy na nim bardzo dużo, ale bardzo ciężko nadrobić nam zaległości. Jak widać, jeszcze nie odkopałam się z poprzednich braków, a teraz mamy już kolejne, także ciężki temat. 23 diamenty mimo wszystko zarobione, ale ciężki temat, ciężki. Sprawdźmy przy okazji, jak radzi sobie sklep Kulfona, bo miałam od niego kupić tutaj Blackstone i widzę, że nikt jeszcze tego nie zrobił. Czy mnie oczy nie mylą? Czy ja na pewno nie śnię? Czy to jest najlepsza promocja na świecie? Ale to tak prawilnie? To tak można se to braść? Halo? Co tu się wydarzyło? Poważnie? Ja ostatnio płaciłam za tą łódkę. Czy mogę sobie wziąć diament? Halo? Bo ja ostatnio kupiłam łódkę. <laughs> To jest najlepsza promocja na świecie, ale ja wolę tamtą. Ta mi się podoba zdecydowanie bardziej. Skorzystam z okazji, że tu jestem i zajrzę jeszcze do sklepu pryzmarynowego. Maku miał uzupełnić tutaj swój asortyment, ze względu na to, że ja oczywiście wykupuję wszystko. Ciemny pryzmaryn, diaks za... Nie? Nie? Smuteczek. Nie bij mnie. Nie bij mnie, bo chcę coś powiedzieć. Tak, chciałam powiedzieć, że to pomieszczenie jest tak brzydkie i wygląda tak od nowości. I chyba poproszę moją ekipę remontowo-budowlaną, żeby pomogła mi zrobić coś z tym pomieszczeniem, no bo... No to... No nie. Nie. A i korzystając z okazji, przypomniała mi się kolejna rzecz. Od teraz u mnie na live streamach, jeżeli ktoś zostanie subskrybentem, ma możliwość zaproponowania nazwy dla danego przedmiotu. Nazwy i może nazwa to być jakaś dowolna lub też, tak jak tutaj w przypadku Kiski, Lowki, Foreverki, zaproponował, żeby to był subek Kiskiego. Tak się nazywa teraz mój miecz. Dopisuję tylko Enkę w razie jak go zgubię, żeby nie było żadnego problemu i wątpliwości, do kogo ten miecz należy. Żeby ekipa wiedziała, komu ma go zwrócić, jakby się gdzieś zagubił. Co tu się...
Czemu to nie leci? Tak właśnie naprawiłam swoje narzędzia, zdobyłam przy okazji trochę poziomu i jesteśmy z powrotem w mojej bazie. Piszcie proszę, tak jak Was prosiłam o to, czy lepsza jest czarna ścieżka, czy lepsza jest jasna ścieżka, bo sama do końca nie mogę się zdecydować. Patrzcie, kto tu się pojawił! Kto tu się pojawił? Ziomeczek. <gasps> Bloki diamentów. O nie, dobra, słuchajcie. To ja zabieram się za trading z nim i zobaczymy się za chwilę. Mam nadzieję, że z ekwipunkiem pełnym bardzo fajnych bloków. Proszę mi dać najlepszy blok. Beczkę. O, piękne te beczuszki są. I złoto z nederu. Idealnie, słuchajcie. Jeszcze tylko oczywiście enchanting tam został. Może się pokusimy o te enchantingi. W sumie dekoracyjnie. I ostatni trade. Dziękuję bardzo. Teraz już mi się do niczego nie przydacie. Dajcie jeszcze swoje główki, to będę wdzięczna. Panie trader, ty też. Dziękuję bardzo. Dobra, słuchajcie, ale kończy mi się powoli czas na nagranie tego odcinka. Zeszło mi z pewnymi rzeczami trochę dłużej niż przewidywałam, a rok się kończy. Rok się kończy i prawdopodobnie nie zobaczymy się już w tym roku, chyba że na live streamach. Zapraszam Twitch TV /Neressia, także tam widzimy się codziennie, z wyjątkiem wyjątkowych sytuacji. A tak jak mówię, czas na zrobienie tego odcinka już dobiega końca, ponieważ nie mam na niego nieskończoności. Mimo wszystko więcej rzeczy zobaczycie w kolejnych odcinkach. Już sobie powykańczamy pewne rzeczy, może zaczniemy jakieś nowe, mniejsze projekty, albo zrobię ten wielki budynek tam, co jest z tyłu za nami, co tylko koło straszy. W każdym razie mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten czas. Mam nadzieję, że nowy rok będzie dla nas dużo łaskawszy niż ten, a że ten nie był tak straszny, jak wszyscy mówią. No i życzę Wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się ciepło. No i cześć. Pa, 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 pa.